Już 6 grudnia święty Mikołaj odwiedzi Urząd Miasta w Świętochłowicach. To tylko jedna z atrakcji przygotowana na ten wyjątkowy dzień.
6 grudnia to dzień absolutnie specjalny dla wszystkich dzieci. My w tym roku też przygotowaliśmy moc atrakcji, głównie z uwagi na to, że to właśnie 6 grudnia otwierać będziemy kącik dziecięcy w Urzędzie Miejskim, czyli miejsce, w którym wszystkie mamy i tatusiowie przychodzący do urzędu załatwiać swoje sprawy będą mogli na chwilę zostawić swoje pociechy pod okiem kamer, ale również w bardzo bezpiecznym i atrakcyjnym towarzystwie zabawek i wszelkiego rodzaju udogodnień, które na pewno pomogą maluchom miło spędzić czas. 6 grudnia podczas otwarcia kąciku nie tylko dzieci odwiedzi Święty Mikołaj, ale będą miały również możliwość skorzystania z warsztatów. Będziemy wspólnie zdobić pierniki, będziemy wspólnie zdobić kartki świąteczne, także na pewno wszystkie dzieci, które tego dnia pojawią się w urzędzie, wyjdą uśmiechnięte i zadowolone. To co istotne, 6 grudnia spotykamy się w trzech 30-osobowych grupach o 9, 10 i 11. Obowiązują wcześniejsze zapisy. Wystarczy zadzwonić do Biura Rzecznika Prasowego bądź napisać na adres e-mail potwierdzenia@świętochłowice.pl, aby mieć pewność, że nasza pociecha będzie mogła w te Mikołajki właśnie w Urzędzie Miejskim spędzić.